Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mistrz Jarosław.
Mistrz Grzegorz.
Moi drodzy, dziś razem z mistrzem Jarosławem zaprezentujemy Wam obronę. Obronę poprzez rzut. Osoby, które ćwiczą judo, bądź też jiu-jitsu, bądź też inne sporty szarpane, mogą zobaczyć, jak ich techniki wykorzystywane są w systemach combat. Zapraszamy! Okej, moi drodzy, sytuacja jest następująca, czyli ktoś podchodzi do ciebie, łapie cię i ładuje cię kolanem w okolice tutaj brzucha, czyli raz, drugi. Jest to dosyć niekomfortowe, ponieważ popatrzcie, jak jestem złapany, a ktoś napiernicza kolanem, to w końcu się przebije. Co zrobić? Pierwsza rzecz to musisz unieszkodliwić to kolano, czyli spójrz, jeżeli wejdziesz, tak, idzie kopnięcie, raz, dwa. Zwróć też uwagę na to, że przy złapaniu staram się tu lekko obciążyć tą rękę. I teraz, jeżeli jest kolano, wchodzę do środka, zobaczcie, czyli staram się nie przyjmować najmocniejszego uderzenia, które jest generowane przez kolano, tylko staram się zatrzymywać kolano lekko wyżej. Zobaczcie, blok sotouke w karate, moi drodzy, czyli blok sotouke, dwa razy blok sotouke robię. Jak jestem złapany, raz sotouke i drugi raz sotouke. Jeżeli widzę, że napastnik bardzo mocno mnie złapał, nie chcę się tu szarpać, wiadomo, można by było zrywać chwyt, no ale moi drodzy, na ulicy to nie ma czasu, jeszcze jest druga ręka, więc popatrzcie, raz, dwa i popatrzcie, trzy, wchodzę głęboko, spójrzcie, wchodzę głęboko, pokażemy z tej strony, moi drodzy, spójrzcie, czyli raz obciążenie, dwa, kopnięcie tu i w momencie, kiedy napastnik kopie, trzeba wyczuć ten moment, wchodzę nogą, wchodzę tu i spójrzcie, w tym momencie czyli jest rzut. Oczywiście, jeśli dobrze wejdziesz w tempo, zobacz, to w samym momencie, jak tylko ktoś wychodzi i od razu wchodzisz. Tak jest. Moi drodzy, musimy uważać, bo jak widzicie w systemach combat nie używamy mat. Dlaczego? No dlatego, że małe prawdopodobieństwo jest, że na ulicy, jak ktoś się zaatakuje, będzie mata. Może znacie takie przypadki, że ktoś szedł asfaltem i nagle się pojawiła mata, ja takich nie znam. Spójrzcie, czyli raz, obciążam, chowam głowę, przytrzymuję rękę tu, żeby już jej nie mógł oderwać. I spójrzcie, w momencie, kiedy idzie noga, wchodzę, uciekam. I w tym momencie hop, czyli złapanie, obciążam sobie rękę. Dlaczego obciążam? Żeby szło drugie uderzenie, mogę się jeszcze schować. Oczywiście nie jestem w stanie tym przytrzymaniem się obronić, bo i tak Jarek tak wejdzie. Ale spójrzcie, idzie złapanie raz, więc uciekam szybko, hop. Tak jest.
Moi drodzy, całe oszczędności wydaliśmy na ten mikrofon. Musimy uważać, bo teraz jesteśmy biedni.
A myślałem, że to mój.
Okej, moi drodzy, spójrzcie. Czyli raz i w momencie, kiedy idzie kopnięcie, wejdź tu i rzuć. Popatrz. Czyli nawet jak ktoś biegnie i chce ci złapać i z kolanka uderzyć, hop, wchodzisz raz, dwa. Spójrz, jakie to proste. Nie, żartuję, nie jest to proste, ale do zrobienia. Zobaczcie. Czyli złapanie raz, chowam się, wygarniam nogę, czyli blokuję i w momencie, kiedy wchodzi, wchodzę do rzutu. Spójrzcie, do rzutu wchodzę w ten sposób, tu. Abyście chcieli worek ziemniaków. Hop! Tak jest. Oczywiście na ziemi, spójrzcie, jak już mam tu rękę, zablokuj, przerzuć, przytrzymaj kolanem. Mistrzu, nie wiem, czy... A, boli, popatrzcie. Hop i od razu raz, dwa. Tak. Moi drodzy, rzut wykonujemy tak jakbyś niósł dzisiaj Mikołajki, moi drodzy, tak jakbyś workiem od Mikołaja chciał rzucić. Łapię, idzie kopnięcie, wchodzę, hop i uderzenie. Oczywiście można uderzyć, można uderzyć, można, spójrzcie, hop. I tu mam pełną kontrolę. Pamiętajcie, siadajcie dwoma nogami. Spójrzcie, siadam dwoma nogami, Jarku, ta noga pod spód, popatrzcie i jedziesz. Hop. Ja rozumiem, że pewni instruktorzy polecają to, żeby przy tej technice mieć dwie nogi. Być może łatwiej jest przeszukać, ale w momencie, kiedy ja tu zakładam bolesną dźwignię, on się zaczyna wykręcać, bo go to boli, spójrzcie. I jedziesz, tak jest. Hop. Tak, i może być problem. Także moi drodzy, mam nadzieję, że byliście grzeczni. I Mikołaj nie będzie rzucał wami jak tym workiem, ale technika miła, fajna i przyjemna do zapamiętania. Dzięki, mistrzu Jarosławie. Moi drodzy, jak zwykle, zostawcie lajka dla mistrza Jarosława.
Ja dzisiaj praktycznie fruwałem.
Tak, mistrz Jarosław, <laughs> wiadomo, pierwszy dan musi fruwać. Dzięki, moi drodzy, wpadnijcie na Patronite'a, oczywiście wspierajcie kanał. Dzięki, do zobaczenia.